Dzisiaj zrobimy prostą rysunkową animację biegnącego konia. Jako wzór posłużą nam zdjęcia Eadwearda Muybridge'a. Jest on niezwykle ważną postacią dla rozwoju kina i w tym animacji, bo jako pierwszy stworzył cykl fotografii prezentujący ruch zwierząt i ludzi. Potem cykle te prezentował, wyświetlając jak na filmowych pokazach za pomocą skonstruowanego przez siebie zoopraksiskopu.
A wszystko zaczęło się od pytania, czy jest taki moment, kiedy cwałujący koń ma wszystkie swoje kopyta oderwane od ziemi?
Ruch konia w cwale jest tak szybki, że ludzkie oko nie jest w stanie wychwycić odpowiedzi. A czy wy ją znacie? Do wykonania naszej animacji potrzebujemy smartfon, statyw bądź pudełko, kredki, flamastry, papier, ołówek i gumkę. Najpierw rysujemy fazę ruchu. Ja ją narysuję, ale wy możecie użyć przygotowanego przeze mnie pliku do druku. Teraz kolorujemy szkice. Możecie je dowolnie pokolorować, a nawet dorysować tło. Kiedy już skończycie kolorować, na telefonie instalujemy aplikację Stop Motion Studio bądź inną, która również służy do tworzenia animacji poklatkowej. Pudełko ustawiamy pionowo, wycinamy małą dziurkę na aparat naszego telefonu, telefon kładziemy na boku pudełka i jesteśmy gotowi zacząć zdjęcia. Pamiętajcie, żeby animacja wyszła płynnie, musicie każdą następną kartkę z rysunkiem kłaść w tym samym miejscu co poprzednią. Mój cykl cwału ma 12 klatek i trwa 1 sekundę, czyli powstała animacja ma 12 klatek na sekundę filmu. Gdy zapętlę mój cykl, mogę zrobić dowolnie długi film. Aby łatwo zapętlić taki cykl, jego pierwsza i ostatnia faza muszą być do siebie bardzo podobne. Jak znacie już odpowiedź na pytanie z początku filmu?
Czy jest taki moment, kiedy cwałujący koń ma wszystkie swoje kopyta oderwane od ziemi?
Odpowiedź to tak.